Dzień dobry, witam Cię w kolejnym nagraniu z serii Poranny Inspirator i dzisiaj porozmawiamy o piekielnie ważnej rzeczy, jaką jest prędkość implementacji. Jeżeli chodzi o tą prędkość implementacji, o co tak w zasadzie chodzi? Chodzi o to, żeby jak najszybciej wdrażać rzeczy, których się uczysz, do własnego biznesu. Być może czytasz różnego rodzaju książki, chodzisz na szkolenia, oglądasz różnego rodzaju nagrania, przerabiasz kursy, więc bardzo istotne jest to, żeby maksymalnie skrócić czas od momentu, kiedy nabywasz jakąś wiedzę, do momentu, kiedy ta wiedza jest wdrożona. Czasami ktoś się mnie pyta, Bartek, jak to jest, że Ty tak ciśniesz, tutaj rozwijacie, tu poranne inspiratory, tu jakieś inne projekty, masz jakieś duże kampanie, praca z klientami, konsultacje, jak to się u Ciebie wszystko dzieje? Jak to się stało, że ja pamiętam Ciebie sprzed kilku lat i Ty dopiero ze wszystkim raczkowałeś, a teraz masz już taki duży biznes? No właśnie to wszystko wychodzi dlatego, że ja staram się jak najszybciej wdrażać wiedzę do własnego życia. Uczę się czegoś, nawet jak dostaję jakiś wycinek wiedzy, to już myślę, gdzie ja to mogę zastosować, co ja mogę zrobić. Staram się jak najszybciej te materiały wdrażać. Dlatego to ma wszystko ręce i nogi. I Ty musisz robić tak samo. Jeżeli się czegoś uczysz, to myśl, żeby... Nie ma sensu się tak, wiesz, uczyć na przyszłość. A kiedyś może mi się to przyda. No staraj się jak najszybciej to wdrażać. Wtedy to naprawdę ma sens, ponieważ to jest tak, jak wiesz, będziesz się uczył, uczył, uczył i uczył, no i w pewnym momencie zaczniesz działać, to tak naprawdę musisz się uczyć wszystkiego od nowa. Naprawdę tak to wygląda. Musisz się uczyć wszystkiego od nowa. I za pierwszym razem oczywiście pewne rzeczy zrobisz źle. Na przykład, wiesz, założysz bloga, będziesz pisał jakiś artykuł i no nie wyjdzie to jakoś wspaniale, ale prawda jest taka, że szybciej nabywasz doświadczenia. Szybciej nabywasz realnego doświadczenia. Nie ma nic bardziej wartościowego niż to doświadczenie empiryczne. To jest niesamowicie ważne. A im dłużej zwlekasz z tym działaniem, no tym jest bardziej prawdopodobne, że w ogóle w końcu tego nie zrobisz. Naprawdę, tak to wygląda. Więc nie ma sensu odwlekać, nie ma sensu działać tak, że o, napakuję swoją głowę jakąś wiedzą na temat marketingu, sprzedaży, a za dziesięć lat tworzę swoją firmę. No nie, staraj się już coś robić, już coś działać, już myśleć, kombinować, tak? Już coś kup, kup taniej, sprzedaj drożej, cokolwiek, ale żebyś już wyrabiał sobie po prostu takie nawyki. I to jest właśnie bardzo istotne, żeby maksymalnie skrócić ten czas od momentu zdobycia wiedzy do jej wdrożenia. To musi wyglądać trochę tak jak, zobacz, mamy lot samolotem. Powiedzmy, że chcesz lecieć do Londynu, no i lecisz z Warszawy do Londynu. No to jest znany punkt startu i wiemy, jaki jest punkt końcowy i wiadomo, że podczas tej drogi ten samolot zmienia wysokość, zmienia trochę kurs, zmienia trochę prędkość, bo jest narażony na, na różnego rodzaju, no też warunki atmosferyczne, więc może być jakaś burza, jakieś zawirowanie, gdzieś będzie musiał może dłużej kołować, bo jest akurat ciasno na lotnisku. Tak to wygląda, więc pewne rzeczy są korygowane po prostu w locie. Ale właśnie o to chodzi, żebyś Ty też wyleciał, wystartuj. Wystartuj i będziesz korygował pewne rzeczy w locie. I wierz mi, że wtedy budowanie biznesu wygląda zupełnie inaczej, no i efekty też są naprawdę spektakularne. I w dzisiejszym nagraniu to już wszystko. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, dało Ci trochę do myślenia, to oczywiście zostaw łapę w górę, zostaw komentarz, jeżeli masz jakieś pytanie, to zadaj to pytanie. Możesz również się z nami kontaktować mailowo, będzie mi naprawdę bardzo miło. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to, daj suba, będziesz dostawał powiadomienia o kolejnych naszych odcinkach i zachęcam Cię także do tego, żebyś pobrał sobie e-booka Przestań jęczeć i weź się wreszcie do roboty.
To jest sto siedemdziesiąt pięć stron naprawdę samego mięsa na temat motywacji, laserowej koncentracji i produktywności. To Ci się bardzo przyda, żeby właśnie tą wiedzę, którą zdobywasz, szybko implementować. Zatem działaj.